Drodzy Państwo, więc myślę, że to jest pierwszy, może nie pierwszy, ale na pewno nie ostatni efekt tych działań rewitalizacyjnych, które żeśmy zaplanowali i podejmujemy. Jak Państwo widzą, jesteśmy przed kamienicą, która jest własnością prywatnych właścicieli. Dzięki programowi dotacji, który uruchomiliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ta kamienica została odrestaurowana. Chcę dodać, że ta dotacja wynosiła prawie pięćset tysięcy złotych. W ten sposób chcemy wspomagać prywatnych właścicieli z uwagi na to, że jak Państwo wiedzą, mienia komunalnego tutaj w strefie rewitalizacji nie mamy zbyt wiele. Dlatego też chcąc zmobilizować prywatnych właścicieli, po prostu pomagamy im też finansowo. Na ten rok oczywiście też pieniądze w budżecie miasta zostały na ten cel zagwarantowane i w odpowiednim czasie też Państwa poinformujemy i zaprosimy, żeby też o tym powiedzieć. Taki konkurs dotacyjny również zostanie rozpisany i rozstrzygnięty. Myślę, że są to takie racjonalne instrumenty, które służą dobrze rewitalizacji i w tym kierunku oczywiście będziemy zdążać. Tych programów będzie jeszcze kilka, wszystkie zgodne z, z gminnym programem rewitalizacji, który, jak Państwo wiedzą, obowiązuje na dziesięć lat i właśnie zdajemy sobie sprawę, że bez pomocy finansowej miasta, z budżetu miasta, no ten proces oczywiście nie powiedzie się, co nie znaczy, że nie będziemy korzystać też z dotacji zewnętrznych. No, mam na myśli tutaj przede wszystkim Urząd Marszałkowski, przyszły regionalny program operacyjny. Będziemy na ten temat z panem marszałkiem rozmawiać, bo rewitalizacja jest bezwzględnym priorytetem w naszym mieście. No i też oczekujemy wsparcia z budżetu krajowego. Mam nadzieję, że również taki program zostanie utworzony, który będzie wspierał działania rewitalizacyjne no, tych miast i tych przestrzeni, które wymagają takiej ingerencji finansowej.
Pani prezydent Barbara Moraczewska.
Szanowni Państwo, tak jak Pan Prezydent już tutaj wspomniał i powiedział o tym, że rozpoczynamy nowy jak gdyby etap, nowy etap dotacji i właśnie rozpoczynamy go dzisiaj. Dzisiaj siódmego stycznia jest to pierwszy dzień składania wniosków. Te wnioski będą składane do dwudziestego ósmego lutego. Następnie tutaj Wydział już Gospodarki będzie weryfikował te wnioski i będziemy dalej rozpatrywać. Tak jak Pan Prezydent powiedział, jest to w tym roku kwota przewidziana z, oczywiście z Budżetu miasta, ale w gestii tutaj Wydziału Rewitalizacji jest to kwota półtora miliona złotych. Z tego co wiemy, pierwsze weryfikacje, które były już w miesiącach lipiec, sierpień, było złożonych około dwudziestu wniosków, czyli proszę Państwa, jest to znacznie więcej niż w pierwszej edycji, bo w pierwszej edycji dofinansowania otrzymało sześć kamienic. Oczywiście, tak jak tutaj prezydent mówi, to jest ta jedna największa inwestycja, która została wykonana w ramach dotacji. Jest to inwestycja z klasą, więc jeden jedyny program, który mieliśmy w ramach inwestycji z klasą, pozostałe były to jeden Historia się opłaca i resztę były remont krok po kroku. Proszę Państwa, ile będzie wniosków, nie wiemy do końca. Na razie, tak jak powiedzieliśmy, taką wstępną pierwszą weryfikację to dokonaliśmy przy dwudziestu złożonych wnioskach. Ile będzie, zobaczymy. Ale to daje już obraz tego, że te dotacje cieszą się ogromnym zainteresowaniem, że właściciele są zainteresowani czy to remontem, czy jeszcze zagospodarowaniem terenu, czyli praktycznie widzimy potrzebę tego działania i widzimy potrzebę, żeby rokrocznie te dotacje były prowadzone przez Urząd Miasta Włocławek. I tak jak prezydent powiedział, rokrocznie będziemy tutaj wspierać do momentu, kiedy będzie oczywiście rewitalizacja prowadzona.
Dzisiaj siódmego ruszamy z informacją. Wnioski będą przyjmowane do dwudziestego ósmego lutego. Jest to prawie dwa miesiące szybciej niż w ubiegłym roku, ponieważ chcemy, żeby ten czas na ocenę projektów i na przyznanie tych środków był krótszy i żeby zadanie było realizowane dłużej, czyli żeby właściciele mieli więcej czasu na realizację tego zadania.
W zeszłym roku ten okres naboru wniosków i realizacji tych zadań był bardzo trudny, bo był to pierwszy ten pierwsze rozdanie i pierwsze dofinansowanie, a w tym roku tych wniosków będzie znacznie więcej i więcej w obszarze rewitalizacji powstania takich budowli jak ta za naszymi plecami, które będą chlubą naszego miasta.
Zapraszamy pana właściciela.
Ja, ja z boczku, ja, ja zawsze z boczku.
Zachęcam do składania tych wniosków.
Bardzo warto było. Nie widzieliście Państwo, jak to wyglądało. Mam zdjęcia historyczne i przygotowuję teraz taki prospekt, który będzie wydany za półtora miesiąca. Wtedy będę mógł pokazać, jak to wyglądało przed, jak to wygląda w tej chwili.
Jaki był zakres robót z zewnątrz, w środku?
Zakres był bardzo duży, czasu było bardzo mało, to ponad dwa miesiące tylko robiliśmy.
A zakres był, jak Państwo widzicie, jest nowe ogrodzenie, nowy polbruk, nowe elewacje, nowe są pokrycia dachowe. Jest wymienione ponad trzydzieści okien, wymienionych jest ponad dwadzieścia pięć drzwi wewnętrznych, jak również drzwi zewnętrzne. Jest również zrobiona kanalizacja ogólnospławna na podwórzu, jak również są zrobione klatki schodowe. Skute tynki stare, wytynkowane nowe, są również barierki nowe.
Jakby pan zachęcił innych właścicieli z tego obszaru rewitalizacji, aby składali te wnioski o dotacje?
No słuchajcie, no <laughs> bierzcie się za to i róbcie to, to jest bardzo, bardzo warto. Tylko trzeba mieć też oczywiście własne środki i to w zależności w jakim to będzie programie, pięćdziesiąt lub siedemdziesiąt procent własnych środków i przede wszystkim trzeba mieć sto procent własności nieruchomości.
Do wypełnienia trudno było e, uzyskać te pieniądze, czy to raczej prosta rzecz?
Czy trudno uzyskać, to już jest inna kwestia, jeśli chodzi o wypełnienie wniosku. Nie, nie był trudny.
Dobra, dziękujemy.